Radia Lublin.
dwanaście minut po godzinie ósmej. Dzień dobry. Przed mikrofonem Agata Zalewska, a gościem Radia Lublin jest pulmonolog i alergolog doktor Marek Michnar. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień, dzień dobry słuchacze.
Na początku przytoczę kilka zapisów, które wejdą w życie właśnie od pierwszego lipca. Zakaz sprzedaży osobom niepełnoletnim e-papierosów, zarówno zawierających nikotynę i tych beznikotynowych. Zakaz sprzedaży saszetek nikotynowych dzieciom i młodzieży i zakaz sprzedaży zdalnej tego typu produktów. I to tylko niektóre z tych zapisów nowelizacji ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych. Panie doktorze, czy skutki uzależnienia od palenia e-papierosów są podobne do tych, które nam towarzyszą, kiedy palimy te tradycyjne papierosy?
Zasadniczo tak, ponieważ no, nikotyna związkiem jest jednym w drugim, tak między nami rzeczywiście przecież e-papierosy weszły, żeby pomóc wyjść z uzależnienia od tych papierosów, które oprócz tej nikotyny zawierają tą całą masę szkodliwych substancji, zwłaszcza kancerogenów, ale też uszkadzających układ sercowo-naczyniowy, nie? I tak jak dwadzieścia chyba tam jeden czy dwa lata temu, jak to, jak to wynaleziono, to generalnie miała być pomoc wyjścia z uzależnienia. Potem się okazało, że zastąpiło, że zastąpiło po części, ale części pewnie pomaga nadal.
Albo to miała być... Ja myślę, że tak, bo to mogła być tylko po prostu taka przykrywka, bo chyba ci, którzy <laughs> produkowali, produkowali, mogli to przewidzieć.
Chociaż to właśnie, tego, tego nie wiemy. Tak, jeżeli chodzi o to uzależnienie, wracając do niego, rzeczywiście jest podobne, chociaż niektóre enzymy, które jakby podtrzymują działanie nikotyny w organizmie, tam mówi się o monoaminooksydazie czy o czymś takim, prawda, że ta nikotyna dłużej utrzymuje się po zwykłym papierosie, aniżeli po tym E. W związku z tym jakby troszkę silniejsze jest oddziaływanie tamtej nikotyny niż tej, chociaż tutaj możemy przy tradycyjnych papierosach niż przy e-papierosach, ale generalnie oczywiście substancja jest dalej ta sama.
Przy tradycyjnych. Czyli możemy powiedzieć, że to jest jednak zdrowszy zamiennik?
Tak, zdecydowanie tak, prawda, o ile tam mamy właściwie tych kilkadziesiąt substancji kancerogennych, właśnie głównie te alkohole, nie alkohole, tylko y, związki aromatyczne, to o tyle tutaj mamy tych związków y, no, kilka, cztery, pięć, głównie aldehydów, prawda, które są kancerogenne, ale to już i stężenia są dziesięć do stu razy niższe niż w przypadku papierosów tradycyjnych.
No właśnie, ale tutaj jest ta druga strona medalu, ponieważ mówimy, że dzisiaj mamy do czynienia z plagą e-papierosów, szczególnie w szkołach. Czyli tutaj w tę pułapkę wpadli przede wszystkim uczniowie, dzieci i młodzież. I to widać.
Oczywiście, tak. To jest rzeczywiście, z tym się zetknęliśmy, zwłaszcza w tym momencie, jak ta ustawa była o wyrobach nikotynowych, prawda, o wyrobach papierosowych, przepraszam. Ona nie obejmowała kilka lat temu, chyba dziesięć albo dziewięć, nie pamiętam dokładnie jak to jest, ale była wtedy, wtedy jeszcze można było właśnie w szkołach normalnie, legalnie nikotynę z tych wapo papierosów, e-papierosów można było spożywać bez łamania prawa, prawda? Dopiero później to rozszerzono, jak się zorientowaliśmy, że rzeczywiście to dotyczy głównie tych poniżej osiemnastego roku życia.
Ale czy u, w gabinetach widać to, że młodzi ludzie się uzależniają, że przychodzą właśnie coraz młodsi pacjenci?
Tak, tak, zdecydowanie tak. Ja czasami mam prośbę, powiedzmy sobie, mamy, która przychodzi i mówi, że syn, e, uczeń szkoły podstawowej czy szkoły średniej e, właśnie pali papierosy, jest uzależniony i prosi o pomoc w odstawieniu, a więc jest to problem. Jak kiedyś rozmawiałem jeszcze właśnie kilka lat temu z, ucz-, z mamą, a potem z tym uczniem, jeszcze wtedy gimnazjum, no i pytam go, jaka to jest skala problemu, prawda, ilu ich tam w tym gimnazjum pali. To była wioska podlubelska. I on mówi, że pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent nas w czasie przerwy idziemy do toalety i zaciągamy właśnie papierosy. Ja pytam się, a po co to robisz, nie? Odpowiedź była krótka. Łatwiej mi się skoncentrować na lekcjach.
Mhm.
Muszę, muszę przyznać, że e, e, oczywiście to jest rzecz uzależniająca, nie? Jak to się mówi, straszna, ale troszkę nasze jakby dążenie do sukcesu, czy pewne takie kulturowe wymogi, listy rankingowe, na którymi się znajdziemy w szkole, presja, pod którą jesteśmy, żeby jak najlepiej wypaść w każdym momencie, no powodują to, że sięgamy po to, co jest możliwe, zwłaszcza jeżeli to jest legalne.
Presja, pod którą jesteśmy.
Wtedy, a wtedy to było legalne, co najciekawsze.
Ale wśród, wśród młodych ludzi jest jeszcze ten kolejny aspekt, czyli moda.
Jak ta rozmowa.
Bo je, mieliśmy do czynienia z czymś takim jak moda na e-papierosy i być może wiele osób właśnie dlatego w to wpadło, ponieważ inni, jak pan mówi, pięćdziesiąt procent szkoły wychodzi, pięćdziesiąt procent uczniów, tak.
Tak. Mhm. Tak. Niższe koszty, to teoretycznie niższe koszty dla zdrowia, czyli troszkę bezpieczniejsze niż zwykłe papierosy. Ceny też zdecydowanie niższe, prawda? Bo to też cena na przykład powiedzmy tych, zwłaszcza tych wielorazowych, jest chyba sporo niższa. Ja akurat jej nie używam, nie jestem tak dokładnie w cenach zorientowany, ale wydaje mi się, że to jest znacznie niższe. To jest, to nie jest to samo, co w zwykłych papierosach, więc dla części właśnie dla uczniów czy dla kogoś, gdzie mają kieszonkowe, to ma też niebagatelne znaczenie, prawda? Że możemy sięgnąć po coś, co nam pozwala lepiej funkcjonować w społeczeństwie, tak? Jest to modne rzeczywiście, prawda? I jest to dla mnie pomocne, żeby dobrze się odnaleźć, no to sięgam.
No właśnie dane to potwierdzają, bo rzeczywiście yy, przyznaje się, że blisko połowa uczniów yy, korzysta właśnie z tych e-papierosów, to jest tam ponad czterdzieści siedem procent i z czego co piąty sięga po e-papierosy jednorazowe głównie ze względu na tę szeroką dostępność, o której właśnie też pan mówił i o tym, że one mają takie atrakcyjne, słodkie smaki. I to też jest ten, tak, dodatkowym, dodatkowym tak, atutem dla, ale prawie trzydzieści pięć procent i to jest to, co też pan powiedział, palenie traktuje jako sposób na wyładowanie stresu.
Tak, te smaki dokładnie, prawda?
I fakt, udowodniono, że nikotyna w jakiś sposób ma właściwości takie relaksujące, ale czy istnieje jakaś taka dawka nikotyny, która bardziej będzie nas uspokajać niż uzależniać i szkodzić?
Nie, no przede wszystkim każdy z nas ma troszkę indywidualny próg. To podobnie jest trochę jak z alkoholami, z alkoholem czy innymi używkami, których, które stosujemy, że Nie jesteśmy tacy sami, prawda? Czyli jedni reagują na to mocniej, drudzy mniej. Są osoby, które na przykład na nikotynę przez przyspieszenie serca, skok ciśnienia będą reagowały, no na przykład bólem głowy czy różnymi innymi, nie będą mogły po to sięgać, ale są osoby, które mają naturalnie niższy próg pobudzenia, powiedzmy sobie, i te osoby łatwiej się uzależniają, bo mają korzyści, a nie odczuwają tych negatywnych skutków bezpośredniego zażycia nikotyny. A więc dużo zależy od tego, jakie mamy geny.
Mm.
To tak jak z alkoholem i z innymi narkotykami też, nie?
Jak szybko wpadam.
Czyli mamy, mamy tak, jedna rzecz to jest coś zewnętrznego, co ma jakieś tam stężenia i tak dalej, a druga to jest, co my tolerujemy jako organizm.
Mhm. A co jest bardziej uzależniające? Może nie uzależniające, tylko bardziej co nam szkodzi? Czy sama nikotyna, czy dym? Bo w e-papierosach nie ma tego, ale z, z, tak, ale z drugiej strony mamy tam, znajduje się czterokrotnie więcej tych szkodliwych metali, chromu i niklu.
Nie, tak. Nie ma właśnie tego elementu tych dodatkowych substancji, prawda? Tak, ale przy czym te metale, myślę, że mają mniejsze znaczenie dla nas, aniżeli jednak te wszystkie węglowodory aromatyczne czy inne substancje, które są zawarte w dymie tytoniowym. Mimo wszystko, i nawet właśnie taką kiedyś jakoś tam czytałem dyskusję, były przesunięte te właściwie te też ustawodawcze sprawy Amerykańs-, Amerykanie zastanawiali się właśnie na ile na przykład, żeby człowiek, który jest już uzależniony, tak, nie bardzo ma ochotę skorzystać z jakiegoś tam terapii, nie? Na ile może skorzystać z czegoś, co jest lżejsze dla jego zdrowia, zastąpić coś łagodniejszym jakimś substytutem, prawda? I właśnie e-papieros takim jest łagodniejszym substytutem w czasie uzależnienia w stosunku do zwykłego papierosa. Na ile właśnie ograniczenia różne, czy właśnie finansowe, czy też powiedzmy sobie prawne, dostępowe i tak dalej, nie utrudnią człowiekowi właśnie możliwość przejścia na łagodniejszą formę uzależnienia, bezpieczniejszą.
Tak, ale ten kij ma dwa końce, ponieważ to też może zadziałać niestety w drugą stronę.
Tak jest, bo część, część pomaga, a część bramkuje nam wejście w rzeczywiste papierosy później, bo, bo potem rzeczywiście część osób, które używa nikotyny, nie jest taki bardzo duży procent podobno, ale tych kilkanaście procent, tych, którzy zaczyna od e-papierosów, przechodzi też w tradycyjne papierosy, a więc tak dokładnie.
Z e-papierosów można do... Właśnie o to chodzi. I to wśród młodych ludzi też się dzieje? A są właśnie, bo to pan mówił na razie o tym, że raczej pan edukuje, ale widać już, nie wiem, po prostu na zdjęciach R T G, jak pan robi zdjęcia płuc.
My nie mieliśmy, oczywiście takie są przypadki opisywane, prawda, czy szkodliwości po takiej bardziej właśnie domieszkami, te, które bo właśnie skąd mamy, nie? Źródła, źródła dostaw, nie? Czasami są substancje dodawane, żeby coś poprawić, albo smak, rzeczy, których na przykład są niesprawdzone i one na przykład mogą.
I to jest bardziej szkodliwe niż sama nikotyna.
I to jest bardziej szkodliwe niż, niż, niż nikotyna. I tego na przykład nieraz nie wiemy. Mamy te takie właściwie wapo płuca, takie właśnie po narażeniu. Zresztą ta, te reakcje z nadwrażliwości też zależą od naszego organizmu. My na, tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy na przykład e, Nie uzależnimy się od czegoś, albo czy coś na stałe nie zmieni się w naszym mózgu. Ja pamiętam kiedyś taką rozmowę z dobrym psychiatrą lubelskim, który wspominał, że na przykład część osób, to my mówimy, no powiedzmy sobie, marihuana, nie? No takie tam łagodne zielsko, nie? Tam takie o zabawa, byśmy, niektórzy tak twierdzą oczywiście, nie to, że ja twierdzę. On mówi, znam dwóch pacjentów moich, u których po jednorazowym zastosowaniu marihuany nastąpiło przejście, jakieś tam jak, taki, prawda, przeskoczenie w głowie, że stali się schizofrenikami, czyli wyzwoliło to chorobę psychiczną, nie? To się dzieje rzadko, ale mówi, znam dwo, dwie osoby, które funkcjonowały bez choroby i po pierwszym zażyciu nastąpiło jakiś taki właśnie przełącznik w głowie nastąpił i nastąpiło, nastąpiła choroba psychiczna, prawda? Więc rzeczywiście tak samo tutaj jest z nikotyną. My nigdy nie wiemy, czy mamy duży potencjał uzależniający, czy niski, bo tak jak i z alkoholem. Jedni piją, nie, nie uzależnią się, bo z jakiegoś tam powodu albo się nie tak...
Są bardziej odporni.
Albo się tak dobrze nie czują po, albo mają działania niepożądane właśnie, o których tutaj mówiliśmy, czyli coś im przeszkadza w tym, prawda, stosowaniu.
Mhm.
A są osoby, które, kurczę, wchodzą w to jak, jak to się mówi, jak w wodę, nie?
Mhm. Panie doktorze, chwilę, na chwilę sobie postawimy kropkę, kropkę. Co się dzieje z płucami, gdy rzucamy palenie i czy są jakieś nieodwracalne skutki palenia? O tym już sobie powiemy w kolejnej części rozmowy. Dziś moim gościem jest pulmonolog i alergolog doktor Marek Michnar. A ciąg dalszej naszej rozmowy dostępny jest na stronie internetowej Radia Lublin oraz w mediach społecznościowych, a także na kanale YouTube. Panie doktorze, w jakim czasie od rzucenia palenia regeneruje się nasz organizm?
Trudno powiedzieć, niektóre rzeczy są nieodwracalne.
No właśnie.
Część, część jest odwracalnych. Na przykład um, nabłonek śluzowo-rzęskowy, który cały czas pracuje, żeby te płuca oczyścić, bo płuca to tak jak skóra, no skórę myjemy, płuc nie mamy jak umyć, prawda, bo nie sięgamy tam wodą, nie? Więc na przykład
Ale są jakieś takie dane, że po piętnastu latach, po dziesięciu latach wracamy do tego stanu sprzed.
to takie, przyznam się, że oczywiście znam te takie poglądy, ale przyznam się, że nie do końca je rozumiem, bo w zależności co rozumiem, część rzeczy jest kompletnie nieodwracalnych, nie?
Tak.
Znam też pacjentów, no na przykład jak ma ktoś rozedmę, nie?
Na przykład, co jest nieodwracalnego?
Ma na przykład takie, taką chorobę P O H P pod postacią głównie rozedmy, to czasami jest to nawet krótki okres narażenia i ma ogromne spustoszenie, prawda?
No tak, to jest to nego... Mhm.
U, u osób innych potrafią rzeczywiście lata palić i mieć dużo mniejsze. Znowu jest, jest jedna rzecz, narażenie i obrona organizmu, prawda? Bo część rzeczy to są takie procesy immunologiczne niezależne od nas, od naszych genów, ale nad którymi nie kontroluję.
No ja też nie mówię oczywiście o nowotworach. No tak.
Nowotwory, kolejna właśnie taka grupa, że znam pacjentów, którzy którzy no absolutnie narażenie jest kluczowe, chociaż oczywiście nowotwór występuje płuc też i osób niepalących, ale znacznie rzadziej, zdecydowanie rzadziej, o ile tam na przykład mm, takie nowotwory są stricte zależne od genów, jak rak jelita grubego czy rak piersi u kobiet, nie?
To o tyle na przykład rak płuca, który jest zresztą notabene w tej chwili prawie tak samo częsty już u kobiet, jak i u mężczyzn, nie? Bo jeszcze jak ja zaczynałem praktykę lekarską, no bo wyzwolenie, emancypacją, emancypacją, prawda?
A czym to jest spowodowane? Tym, że częściej kobiety teraz... Czyli że kobiety w dzisiejszych czasach...
Zaczęły, w której, zaczęły czterdzieści lat temu, czy trzydzieści, no sporo lat temu tak samo często palić jak mężczyźni.
Mhm.
Kiedyś jednak to mężczyźni. Mężczyźni palili, kobieta była w kuchni, najwyżej miała narażenie, miała na dym, na, miała na dym z gotowania narażenie, ale nie z tytoniu, prawda?
Tak, to był raczej męski atrybut. Tak. No, a bierne palenie też jest chyba...
Natomiast bierne w dużo mniejszym stopniu, ale rzeczywiście, rzeczywiście przeniosły się zwyczaje, prawda?
Ale...
I w tej chwili powiedzmy sobie, rak, rak płuc jest też najczęstszym już nowotworem u kobiet, a więc rzeczywiście tu się jakby przesunęła, przesunęła ta granica, a zbieramy też owoc tego narażenia sprzed wielu lat. Obecnie papierosy są mniej e, atrakcyjne i już to widać bardziej, właściwie bardzo dobrze i po studentach, i powiedzmy sobie po młodszym pokoleniu, że osób uzależnionych jest znacznie mniej niż kiedyś, ale my zbieramy moda, tak, moda, świadomość, cena, wiele rzeczy spowodowało, że odsunęliśmy się.
Bo minęła ta moda. Zgadza się. Ale myślę też, że teraz raczej celebruje się taki zdrowy styl życia, jak rozmawialiśmy wcześniej, prawda?
Absolutnie.
Czyli ta dieta bezmięsna, właśnie, bez papierosów, sport i to też dużo pomaga, ta świadomość.
Takie. Tak, tak. Oczywiście, abs- absolutnie jest inna świadomość, jest inne, inne atrakcje życiowe. No, kiedyś właściwie to był tani sposób jakiejś pewnej przyjemności, bo to nagradza nasz system nagrody w mózgu.
Gratyfikacja, tak. W trakcie pracy wyjdę na papierosa, tak.
Gratyfikacja jest. W czasie pracy zapalę sobie, ciężko pracuję, ale, ale zapalę, należy mi się coś.
To należy mi się ta przerwa, tak.
No jeden sobie batonika zje, a drugi sobie papierosa zapala.
Tak.
Efekt jest troszkę podobny, bo i to cukier, i to podnosi. Dlatego też między innymi właściwie, no właśnie ta nikotyna też pozwala na przykład niektórym utrzymać wagę. Jak rzucają papierosy, zaczynają tyć. Prawda? I to jest rzeczywiście zjawisko częste, prawda? Przy rzucaniu papierosów czy odzwyczajaniu się od nikotyny.
Ale to, to też wynika z tego, tak, wynik...
Ten system nagrody, dokładnie, że my potrzebujemy, zaczyna, zaczynamy sięgać po inne, inne mechanizmy nagradzania siebie, czyli po jedzenie.
Tak. Mhm. No ale też jesteśmy przyzwyczajeni do samego odruchu, to pewnie też jakoś psychicznie tak, jakoś w jakiś sposób działa.
Też coś sięgamy, tak, tak, być może, ale rzeczywiście jest to problem, na który no jakby wiele osób sobie to uświadamia. Zresztą niektóre osoby wracają do papierosów po nawet kilkumiesięcznym tym, bo zaczynają widzieć, że waga rośnie, <laughs> czyli mają pewne skutki znowu negatywne zdrowego stylu życia, byśmy powiedzieli, jakim jest rzucenie papierosa, ale nie radzą sobie na przykład z otyłością wtedy i zastanawiają się, no z deszczu pod rynnę, z deszczu pod rynnę wpadają.
Tak. I wracają. No tak, tak. Przytyłem, ponieważ rzuciłem papierosy.
Papierosy, dokładnie, więc, siada, więc no tak, leki pomagające w oty-, z otyłością są tak samo drogie jak papierosy, nazwijmy, też kilkaset złotych, mniej więcej podobna cena.
Ja nawet słyszałam, tak, jakieś tysiące są, ale to już w ogóle tak.
No są i tysiące, ale, ale generalnie jest to podobny koszt jak papierosów, więc teraz zostaje najłatwiejszy, a do papierosów jest bez recepty, no do leków jest trzeba mieć recepty, więc dodatkowo dlatego sięga się wtedy ta dostępność, zdecydowanie.
Mhm. No ta dostępność, o której też rozmawialiśmy, tak.
I dlatego na pewno do, dobrą rzeczą jest to, żeby na przykład młodzieży, która nie zna siebie, która ma jeszcze małą dojrzałość jakby i, i nie zdążyła poznać swoich...
Jest podatna na to, co robią koledzy, rówieśnicy.
Tak. I nie, nie właśnie nie wiedzą, czy są podatni na coś, czy, czy łatwo ulegają jakiemuś uzależnieniu, żeby im dać ten czas, żeby troszkę nad nimi otoczyć ten pewien parasol bezpieczeństwa, czyli przesunąć tą granicę.
Czyli ten...
Absolutnie jestem za.
Mhm. A panie doktorze, jak wyglądają płuca palacza w porównaniu z, z płucami niepalącej, niepalącej osoby?
Pani redaktor, trzeba wziąć paczkę papierosów. Pani zobaczy, tam są fotografie dołączone czasami.
Ja wiem, nie, jasne, ale tak właśnie...
Tak, żartujemy, ale dobrze, ale żartujemy. Nie, nie, oczywiście my to widzimy w postaci konkretnych chorób, czyli rak płuca, przewlekła obturacyjna choroba płuc, ale też, wie pani co ciekawe, na przykład, że po tych e-papierosach nowych zwiększyła się ekspozycja na nie, zwiększa na te właściwie formaldehyd tam obecny w tych, tych e-papierosach, że na przykład jeżeli mamy pewien potencjał genetyczny do wystąpienia astmy, ona może wystąpić po infekcji, po czymś tam, ale też po narażeniu, czyli zwiększamy nieco ryzyko wystąpienia, zwłaszcza u osób w rodzinach, gdzie występuje astma, jest większe ryzyko wystąpienia astmy, aniżeli jeżeli nie palimy. A więc, e, więc to się może objawiać, no a astma akurat to jest taka choroba, która mniejsze spustoszenie robi w układzie oddechowym, ale no, nowotwór czy P O H P to są choroby mm, albo nieodwracalne, albo nieleczące się, albo prowadzące nawet do śmierci w zaawansowanym stadium. Zniszczenia są bardzo duże, absolutnie bardzo duże.
Nie, bo ja tak się zastanawiam z tym, jak wyglądają płuca, bo oczywiście te zdjęcia są...
A druga grupa, to oprócz tych płuc, no to jest układ sercowo-naczyniowy, więc zawały, udary, których też się bardzo boimy i którymi też nie bardzo sobie radzimy.
E, tak, bo my się staliśmy już trochę odporni na te zdjęcia, które, które są...
Wiem, jasne.
No, człowiek się szybko przyzwyczaja.
Tak. Zwłaszcza, że jak jest.
Ale zastanawiam się, bo pewnie pan też czasami taką edukację <laughs> prowadzi wśród swoich pacjentów, jakoś ich próbuje zniechęcić do, do palenia. Czy na nich to działa, jak pan pokaże na przykład na zdjęciu?
Rzadko pokazujemy, chyba że własne. Najlepiej to, wie, wie pani co, zdecydowanie tak.
Własne właśnie, no bo tak.
Jeżeli pokazujemy, ja to chętnie rzeczywiście w czasie wizyty, w tej chwili mamy na ekranach, a że używamy tych mediów, e, komputerów w czasie wizyty, to rzeczywiście jak ktoś przynosi swoją tomografię, mogę mu pokazać spustoszenie, mogę mu pokazać spirometrię, na przykład takie badanie, które robi się wydolność układu wydolnościowej, pokazać, wie pani, czterdzieści procent zostało, sześćdziesiąt procent tych płuc, reszta poszła z dymem.
Dlatego... Mhm. Wydolnościowe, tak.
To jest taki, taki skrót myślowy, ale oczywiście nie, nie, no i nie jest nawet, jest, jest prawdziwy, tylko taki, no wie pani, my, my wszystkiego dokładnie nie wiemy, ale mniej więcej tak możemy przybliżyć, że to, co mówimy, jest zgodne z prawdą.
Trafne bardzo.
Oczywiście też choroba konkretna na przykład pozwala ludziom, wie pani, no dziewięćdziesiąt procent, którzy mają zawał serca, czy mają e, nowotwór płuc, może dziewięćdziesiąt albo osiemdziesiąt parę, rzuca palenie nagle, nie?
Mhm.
I wtedy ta motywacja staje się w momencie zagrożenia życia albo choroby poważnej.
No to wtedy oczywiste, tak, że...
Tak, ale to wtedy jak, właśnie, co znaczy dla nas motywacja, nie? Że wcześniej tej motywacji nam brakuje, ale w momencie zagrożenia nawet czasami jest to niekorzystne Takie szybkie rzucenie, bo to duży stopień uzależnienia, czyli jeżeli ktoś właśnie pali czy powyżej dwudziestu dziennie, czyli tej nikotyny on potrzebuje prawie jak glukozy do funkcjonowania jego organizmu, to takie nagłe rzucenie nie jest korzystne.
Mhm.
My potrzebujemy pewnego okresu abstynencji, ale takiego powolnego dochodzenia do abstynencji.
Mhm. I czy to przekonuje pacjentów do rzucenia? Właśnie głównie to, czy...
Część tak, część się udaje oczywiście, nie? Właśnie tak jak mówi pani, zobrazować komuś, nie? Że ten problem jest rzeczywisty i że to jest jego.
A ma pan jakiś coś takiego, co mówi właśnie i co zazwyczaj...
Ja lubię spirometrię albo lubię, albo lubię tą tomografię na przykład na o tym i mówię, wie pani, te wszystkie czarne dziury, bo to tak mówimy, prawda, bo tak rozedma tak wygląda na, na tomografii, że te wszystkie czarne dziury są wynikiem wypalenia przez dym tytoniowy i to się już nie wróci, ale została tam reszta jeszcze tych płuc, którą tam pokazujemy, albo którą widzimy na tym, która też może ulec wypaleniu i to będzie postępowało, nie?
A, w ten sposób.
Więc jedyny sposób, żeby to nie postępowała choroba do przodu, leki to tylko nam, nam pomagają łagodzić niektóre objawy, ale postęp choroby jest nieunikniony, jeżeli nie przestaniemy palić.
Zastanawiam się, czy większość chorób płuc właśnie wywołuje pa- palenie, albo z drugiej strony, jakbym zadała pytanie, czy jakby nie było palaczy, czy miałby pan dalej zawód?
Nie, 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 no część chorób. No pytanie trudne, nie? Nie, to, to prawda jest ciekawe oczywiście, nie? No, na szczęście troszkę jeszcze to, to nie jest główny problem, albo jeden, jeden z wielu, ale nie tylko. No, mamy też narażenie środowiskowe, wie pani, na przykład zapalenia płuc, zapalenia oskrzeli, choroby immunologiczne w postaci czy astmy, czy różne alergie i tak dalej.
No tak, nie, to jest oczywiste, tylko czy to jest...
To, to mamy znowu z innymi, z, z innymi czynnikami.
Chodzi o skalę.
No nie, nie, absolutnie, absolutnie.
Dzięki nim ma pan pracę.
Mam po części, na pewno tymi pacjentami, tymi, którzy doprowadzili się do choroby, się zajmujemy, ale chyba no, dla części na przykład jest to główne zajęcie.
Ale jasne.
Dla mnie chyba nie byłoby głównym, ale rzeczywiście, nie wiem, jedna czwarta pacjentów moich ma choroby związane z paleniem tytoniu. To jest dużo, nie?
Mhm. Widzi pan tak po swoich pacjentach, że problem narasta, czy jednak maleje? Czy że kiedyś... No bo jednak tak, tak jak my mówiliśmy na początku, że ten papieros był kiedyś bardziej, znaczy ludzie częściej sięgali po papierosy, dziś trochę minęła ta moda i wygląda to trochę inaczej.
Hmm. Tak, mniej, zdecydowanie mniej w tej chwili. Tak jak mówię, no, w populacji młodszej uzależnienie czy od, od papierosów właściwych, czy od papierosów jest mniejsze, aniżeli w populacji starszej. Absolutnie tak.
Mhm, mhm. A w szpitalach znajdują się ludzie, którzy właśnie no, są przede wszystkim właśnie po tych, po, po paleniu papierosach, papierosów.
Tak, dużo jest osób. Część wymaga właśnie leczenia tlenem, część wymaga wentylacji w domu, tych chorych, którzy mają najcięższe postacie. No i w, no, w szpitalach też jest masa pacjentów z nowotworami. W Polsce rocznie choruje ponad dwadzieścia dwa tysiące nowych zachorowań na raka płuca, więc to się, ponieważ ci pacjenci i oni, oni nie mają jednorazowego leczenia, tak jak na przykład zapalenie płuc, że to jest tam tydzień czy dwa tygodnie, tylko ich leczenie trwa rok albo całe życie, prawda?
Związanych też między innymi z paleniem. Mhm, mhm.
Dobrze, panie doktorze, bardzo dziękuję za, za rozmowę.
Ja dziękuję.
Gościem Radia Lublin był pulmonolog i alergolog doktor, doktor Marek Michnar.